Ale to łatwo zrobiłem. Dawaj! No czemu jak teraz?
Nope.
No co on robi?
Nope.
No proszę cię, no chociaż w bramkę, no. O, ale by siadło, no come on, nikogo nie ma, tylko nie doszło.
Nope.
No dawaj, no czemu ty się nie obrócisz, no.
Nope.
O, let's go! Tak jest! Dobra, otwórzmy sobie tutaj coś fajnego i gówno. Nitros. Dobra, to otwórzmy jeszcze jedną. Jej, epickie coś. Koła. Jej, zobaczcie, jakie fajne. Takie o. I otwórzmy dwie kolejne. O Bożeż ty, tam gold był. A tu wzór dostałem, super. No otwórzmy kolejną. Znowu był gold. Znowu kunwo. I witam wszystkich w kolejnym odcinku z Rocket League. Widzicie, lecimy w dwójeczki znowu, znowu dwójeczki, jak najbardziej. Potem podaję przeciwnikom. Wow, what a fucking great man. You are awesome. No nieźle, mój teammate umie się kręcić. Chyba gra na PC. Kurwa, łe, łe, łe. Odpuściłem. A mogłem to zabronić łatwo. A mogłem to łatwiutko obronić, no. Zdupcyłem. Ale spokojnie, zaraz nadrobimy. O ja, co on zrobił? Ech. Jak mnie wepchnął na tego boosta, chciałem mu go zostawić. Dobra, łatwo. Deleted. Okay. Oh no, come on! Fuck you, Michael. Fuck you, Michael. Ajajaj, zabrali mi, no. Świetne podanku. Oj.
Zabrałem mu boosta przez przypadek. On mi zabrał. No nie, no co mi wybił? Niepotrzebnie strasznie, no. Tam była pusta bramka. Dobra, obronę mamy. Kurde, ten w ogóle leci nie wiadomo gdzie. Co on robi? No chamstwo! Jedny. Co ten mecz? O, siadło. <laughs> Nie podskakuj mnie. <laughs> Nie mogę, co tu się dzieje? Co lekko. O, ez? Ale to łatwo. Ale to łatwo zrobiłem. Dawaj! No czemu jak teraz... No co on robi? No proszę cię, no chociaż w bramkę, no ja pierdolę, asystę tu chciałem zdobyć. Tak jest. Tak jest, ten się jeszcze poddać, ten no nie. Co za głąb. Super Mario pisze bots. Okej. To co robi to z ciebie? Ładnie. Ładny strzał. Ale zdupiłem, Boże. Dobra. Jezu. Nie, źle kliknąłem. <laughs> Dobrze było. Dobrze było. Jeden meczek wygrany. Widzimy się za chwilę. I jesteśmy z powrotem. I witam was. Teraz lecimy kuwać czwóreczkę. Chaos będzie na sali. Tylko miałem laga, nie wiem dlaczego. No ty kurde, nie mów mi, że jak jest więcej osób, to ja będę miał gorszy internet. A ja mam kurna światłowód, to co mnie mówisz, że ja mam słaby internet? Ja jestem po pomarańczowej stronie. Co tu się dzieje? Definitywnie to jest chaos. Chaos! No co tu się dzieje? Co z tym pingiem? Halo? Tak jest, Kokido pomimo pingu strzela bramki. Ale podał mi ham. <laughs> Aha. Jakoś wysadziłem? Niemożliwe. Muszę przeprosić. No. No nikogo tam nie ma. Ustawianie się, pozycjonowanie w tej grze, kurna, jest najważniejsze, a oni nic. O ludzie, matko święto. Jeszcze mnie chłop wybił. Jeszcze mnie chłop wybił. O mój Boże. Chłop mnie wybił. Chłop mnie wybił. No jak mnie wszyscy trącają? Co jest grane? Fuck. Chyba to nie dla mnie tryb, skoro ja nie mogę się ruszyć tutaj bez trącenia się. No ja pierdzielę. Co on zrobił? Jaki wariat? O, ale by siadło. No come on, nikogo nie ma. Wszyscy odjechali. I to jest właśnie to. Ja stoję na obronie, jestem sam. Ja jadę do ataku, jestem sam. No nic nie da się zrobić. Zawsze jestem sam. To jest ten deal. What the... <laughs> Poleciało! No jakim cudem? O, ale to było piękne, tylko nie doszło. No dawaj, no czemu ty się nie obrócisz, no. I to jest znowu ta sama sytuacja, znowu sam byłem, dosłownie. Ło, siadło mi. Obroniłem się. Co oni robią? <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje. Totalny chaos. O, let's go! Tak jest! Kokido z bramką! Pyk, tutaj asysta do samego siebie i dobitka. Tak jest. Jest! Kokido, man of the match! Tak jest. I myk, podskok. Dobra, to by było na tyle. My się z wami żegnamy. Znaczy my, <laughs> ja się z wami żegnam. No i chyba nie.